Od pewnego czasu cała Polska żyje pytaniem, gdzie są te dzieci? A co jeśli źle zrozumieliśmy to pytanie? Zwróćcie uwagę na te podkreślone te. Co jeśli to pytanie brzmi, gdzie są te dzieci? Dokładnie te dzieci. Ta dwójka, którą widzicie na tym zdjęciu. A co jeśli gość naprawdę szuka tych dzieci? Tej właśnie dwójki? I nikt mu nie chce pomóc? To ja mu pomogę. Oczywiście zaczynamy od znalezienia oryginalnego plakatu. Z plakatu bierzemy sobie obrazek, robimy Google Image Search i nic. Hmm. Ale tutaj jest coś, co daje mi pewną drobną podpowiedź. Na Shutterstocka. Przeszukujemy Shutterstocka używając naszego zdjęcia wydobytego z plakatu. Nic nie ma. Szukamy dalej. Alamy. O, to Alamy to to ma straszne te, tą wyszukiwarkę, to, to w ogóle do niczego, to, to, do niczego niepodobne, ale... Adobe. Adobe ma sztuczną inteligencję. Tak przynajmniej twierdzi. No i co? No i wygląda na to, że poszukiwanie było dużo trudniejsze niż mi się wydawało. A co jeśli mnie też się nie uda znaleźć tych dzieci? Co jeśli nikt nigdy nie znajdzie tych dzieci? Mimo tego, że pytanie wisi w całym kraju. A co... O, te dzieci! Zobaczcie, te dzieci i te dzieci. To są te dzieci. To, to, to nie jest dokładnie to samo zdjęcie, ale są to te dzieci. Od tego momentu znalezienie tych dzieci nie powinno stanowić żadnego problemu. Szukamy autora. Autor nazywa się... Zagro... Zago... Zago, Zagorodna, Zagorodnaja. To, to nie brzmi dobrze. Ale, ale zobaczmy, kim jest Zagorodnaja. Adobe najwyraźniej nie dzieli się zbyt dużą ilością informacji na temat swoich autorów, ale sprawdźmy, czy Zagorodnaja e, bywa też gdzie indziej. O, bywa. Na Shutterstocku. To ciekawe, że tam tego zdjęcia nie znalazłem. E, Zagorodnaja jest nasza... Oj, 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 ojej. Hmm. Także te dzieci, jak pan pyta, gdzie one są, one są na Białorusi. I to nie jest dobra wiadomość. O, o tu, tu jest, tutaj tą panią mamy na, na Facebooku i ona, ona mieszka w takim mieście i to miasto jest tutaj. I to naprawdę nie jest dobra wiadomość, bo to jest Białoruś. A wie pan, Białoruś jest ostatnio taka trochę skomplikowana. Kłopotliwa też jest trochę ta Białoruś i...
Jeśli pan naprawdę szuka tych dzieci, to pan się tam skontaktuje, podjedzie, może je uratuje z tej Białorusi. Chyba że chodziło o co innego. Chyba że chodziło o patriotyczne przekonanie patriotycznych Polaków do patriotycznego rozmnażania się, czy tam przymuszenie do patriotycznego rozmnażania się dla Wielkiej Polski. Bo jeśli tak, to się strasznie pechowo złożyło z tym zdjęciem, nie? Ja wiem, bierze się zdjęcia ze stoka, to jest normalne, ale kurde, takie patriotyczne, a tam białoruskie dzieci. Pan wie, co oni na tej Białorusi o nas mówią? Brzydko mówią, strasznie brzydko mówią. I o naszych dzieciach pewnie brzydko mówią. Hmm. No i teraz co? Pan musiał wziąć, zrobić nowe plakaty. Na tych plakatach zmienić oblicze dzieci, tych dzieci, na takie prawdziwe, patriotyczne polskie dzieci. I, i, i zrobić nowe plakaty. Zachęcające do patriotycznego rozmnażania się bez naleciałości białoruskich. Czy mógłby pan też wydać te pieniądze na, na zrobienie czegoś dobrego, nie wiem, na przykład dla dzieci? Ale nie wpadajmy w absurdy, prawda?